Biblioteka imienia Heleny i Stefana Nasfeterów w Wołominie to miejsce niezwykłe, z ponad stuletnią historią budynku, w którym przed wojną Stefan Nasfeter prowadził kino Oaza, a jego bratanek Janusz Nasfeter odkrył swoją filmową pasję. W kolejnych latach działał tu Dom Kultury i Biblioteka Pedagogiczna. Od roku biblioteka funkcjonuje w wyremontowanej siedzibie i prowadzi działania popularyzujące dziedzictwo kulturowe. We wtorek 11 sierpnia z okazji obchodów setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej 1920 roku w bibliotece odbyło się spotkanie, na które zaproszeni zostali członkowie Związku Inwalidów Wojennych, Związku Sybiraków, Związku Kombatantów i byłych więźniów politycznych.
Pana starostę wołomińskiego, pana Adama Lubiaka.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, szanowni państwo. Jest mi niezmiernie miło, że w tak chociaż skromnym gronie, ale bardzo zacnym gronie mamy możliwość dzisiaj się spotkać. Wspólnie z zarządem chcieliśmy w jakiś sposób państwa też no, tak uhonorować, czy też wręczyć państwu takie pamiątkowe medale. Medale, które tutaj państwo widzicie, które są obok mnie. Jest to szczególny medal dla mnie osobiście i myślę, że dla całego zarządu, dlatego że autorem i wykonawcą tego medalu jest obecny tu ze mną wicestarosta Robert Szydlik, który jest heraldykiem z wykształcenia.
Adam Lubiak, starosta wołomiński, wręczył wszystkim gościom pamiątkowe medale, rycinę Matki Bożej Łaskawej oraz książki upamiętniające setną rocznicę Bitwy Warszawskiej. W wydarzeniu uczestniczył również Robert Szydlik, wicestarosta wołomiński.
W imieniu Związku Sybiraków odbierze pani Maria Sobolewska, prezes honorowy.
Też mam. Wiem natomiast, że pan profesor, i to warto podkreślić wobec państwa, był po upadku komunizmu pierwszym szefem Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Profesor UKSW i pewnie również innych uczelni, ja tu z pamięci mówię, mogę czegoś nie pamiętać.
Profesor Janusz Oziemkowski wygłosił interesujący wykład na temat wydarzeń 1920 roku.
Panie starosto, szanowne panie, szanowni panowie, przede wszystkim nie ja jestem głównym bohaterem, tylko wy, którzy zechcieliście przyjść, a zwracam się zwłaszcza do tych, którzy pamiętają czasy trudne, ciężkie i dzisiaj nazywamy was kombatantami, weteranami. Spotykamy się też w szczególnym momencie stulecia wielkiego triumfu oręża polskiego, bitwy, która, nie waham się powiedzieć, zadecydowała o losach narodu, bo tu nie chodziło tylko o niepodległość.
Spotkanie uświetniła projekcja filmu o Powstaniu Warszawskim Dla Ciebie, Warszawo. Film składa się z oryginalnych fragmentów kronik nakręconych przez żołnierzy radzieckich i niemieckich w 1944 roku na terenie Wołomina i okolic. Obraz wyświetlany był za pomocą oryginalnego projektora kinowego z lat 50. ubiegłego wieku. Pokaz zorganizował Krzysztof Dąbrowski, mieszkaniec Wołomina, operator i fotograf, miłośnik historii lokalnej.